Siemanko, ja jestem Senetri, a to jest 19 odcinek z modami przez dżunglę. Tak, pierwsze co musimy zrobić, to zapierdalać po kości. A tu już widzę kostkę, tak, włączyłem sobie potwory. Aha, okej. Tylko panie mnie nie zabij pan, proszę. Bo ja zupełnie mnie będzie lagować, jak pan mnie będzie strzelał. No, a kości gdzie? Hello? No boż. Tu jest jakiś cave, czy co? Ojoj. A nie, za ciemno. <laughs> Gdzie może być jeszcze jakiś pan Kostek? Halo, pan Kostek. Oła. O, to bolało moje uszy. Ach ty. O Jezu, wywaliłem miecz. No przez przypadek go wcisnąć. Często tak mam. No nie, dzień wstaje. Jesus Christ. Ja chcę moje kości. Znaczy kości nie moje, ale kości chcę. Nie pająk, o jest i kości. Kosty. Kości. Tak, jest i kości. A ty mnie nie strzelaj, wisicie mi pająki, wy. Tylko kostek mi tutaj jest. O kurde, jeszcze umrę. A jak mi tu jeszcze jakiś creeper plecy zrobi, to... Okej. No, o tym mówiłem. Nie lubię walczyć z creeperami. Ginżesz pan. Jeszcze jedna kość jest dla mnie. O, dobra. Okej. Trochę jedzenia sobie zabijemy. Aha. Świnki. Czopy, czopy, pork, czopy, czopy. No, tak. Mhm. Co się dzieje w ogóle? Fuck. Głupi prosiak. A. Ty czemu mnie nie bijesz? Panie. Panie pajajajon. He? Czemu pan mnie nie bije? Jeszcze mi kiwasz głową? Dobra, nieważne. Fajnie, mnie to się podoba. Wezmę trochę tej trzciny. I dzisiaj dalej będziemy zapierdalać w robieniu... Czego? No, wszystkiego w sumie. Dlaczego creepery się nie palą? Spierdalaj! No, dziękuję. Trochę jedzenia trzeba sobie zabić, bo szkoda energii na robienie jedzenia.
Okej, trzcina już jest. Co za kretyn. Ktoś ci pozwolił? O, ty gnoju, ty. O, ty, kurde, ty. O, giniesz, śmieciu. Zadziwiająco dużo FPS-ów mam w porównaniu do poprzedniego odcinka. Bo liczba wznosi się ponad 20, co jest... O, nawet 30 jest. Wahahaha, mój komputer się coś zmienił. Doszło do niego, że nagrywam czy coś, chyba. I tak jest drewniany, więc nic na to nie poradzę. Nie mogę nagrywać takich lepszych gier. Ostatnio próbowałem tego, jak to się nazywa? Kurwa. Ściągnąłem sobie demo. Czego demo? Nie pamiętam, jak to się nazywa. Dobra, jak mi się przypomni, to wam powiem. To tak, skopać jeden poziom. Jeden poziom sufitu, tylko potrzebuję kilof, nie? A tam mam diamenciory, to nie, to ja dziękuję temu panu. Diamenciory, 3 diamenciory, 3, nie 2. Halo. Okej. 3 diamenciory. Tak. Patyki. Patyki są ważne. Tylko gdzie są patyki? Drewno jest. Okej. Dobrze, że mam tyle drewna. Dobrze, że go nazbierałem na początku. Bo teraz nie mam w sumie problemów z łażeniem i ścinaniem tego drzewa. A to ma jednak trochę MC, więc kopiować trudno by było. Dobra, pyk, lecimy. O, dirt fajny. Dobrze wiedzieć. Mam dirt w suficie. Jej. Ale fajnie. Dirt jest wszędzie w sumie. I Minecraft się go nie pozbędzie. Olo, jakie ryby. Ho, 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 ho. Na bogato. Tak. Co miałem mówić? Aha. Jest godzina 8 rano. Nie chce mi się spać. Nie wiem dlaczego. Ale jakoś tak. Dobra, jeszcze jeden tutaj ten. O! <laughs> Fajnie. Dobrze wiedzieć. Jakieś koślawe to drzewo wyrosło. Nieważne. To jest w ogóle drzewo? Wow. I pewnie mi sadzonka nie wyleci, prawda? Jak mi nie wyleci, to umrę. Halo, sadzonka. Sadzonka. Ej. Cobblestone. Dobra, nieważne. Przetopimy to drewno. Nie wiem, czy z tego faktycznie leci. Zobaczmy. Leci z tego to coś, czy nie? Proszę. Fuck.
Nie dziękuję. Przepalimy za to to. A to i jeszcze... To walniemy tu. Tak, to walniemy tu. Weźmiemy połowę, bo mam dużo piecyków. Tak, o, sadzonka. Jak dobrze. Rubber tree sapling. Jest wystarczająco energii, żeby ją skopiować kilkaset razy. Dokładnie. Pyk, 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 pyk. Tak z 10 sobie wezmę. Potem plantację chciałbym tego zrobić. I sru. Dobra. No, miałem sobie je dać do paska szybkiego wybierania, że tak powiem. Dobra, to już mogę poniszczyć w sumie. Jestem ciekaw, czy ten mit z tym, że się niszczy, że jak się niszczy liście, to sadzonki mniej wypadają, jest prawdziwy. Naprawdę jestem tego ciekawy. Rubber. Dobra. Co dzisiaj robimy? Dzisiaj chciałem baterie słoneczne zrobić. Dokładnie. Tak, teraz nie battery box, tylko teraz jak to się nazywa, nie? Cóż, poszukamy. 8 karam modul. Lol. Nieźle, nieźle. Niezły, dużo w tych modach jest. O, jednak jest piecyk z czarnej baterii. No to fajnie. To dobrze. Myślałem, że nie mam. To gdzieś tutaj powinno być. Luminator, wytyfy. Aha. What the fuck, ile tego jest. Dobra. Generator. Będzie trzeba sobie generator zrobić. Ironowy piecyk. Spoko. Ale jeszcze macerator i te wszystkie bym musiał. O, jest solar panel. Tak, szkło, coal dust. Tak, crafting tablem można przepalać. Smelting. Spoko. Dobra. Okej, rozumiem. Tak więc jeszcze tak. I zobaczmy, co to jest. Electronic Circuit i Copper Cable. Trochę copper cable trzeba zrobić. Mam przy sobie trochę kopru. Dobra, mamy copper. 15 na razie. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, trzy, nie, będzie po dwa. Fuck. Nieważne. Dwa, dwa. I jak zwykle nie ten crafting table. Nieważne. Co? Kto to tam patrzy? I jeszcze tak. Electronic Circuit. Redstone i Redstone i Refined Iron. Iron, czy jakoś tak. Porządek trzeba zrobić znowu w ekwipunku. Tak, wiem, że słychać klikanie myszki. Powinno wam to nie przeszkadzać. W sumie mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. Tak, no, znowu shift mi nie zadziałał. Dobra. Teraz co? Refined Iron. Dobra, 15 styknie. Redstone, co ja tak mało wiem, że tutaj był. Tak, był tutaj. I co? I robimy takie pewne rzeczy jak... Nie, to tutaj. Dobra. Pyk. Albo ze 3 od razu. 3, raz, 2, 3, raz, 2, 3, ale 6. Aha, to jest ten. Nieważne. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, dwa. Electronic Circuit. Okej. Teraz tak, solar panel. Coal dust i hydrated. To mam wiaderko z wodą bodajże gdzieś, nie? Ale jak zrobić coal dust? No właśnie. Smelting? The fuck? Aha, to trzeba macerator. Dobra, macerator, czy jakoś tak. Ważne. Iron. O, jest macerator, machine block, lajcik. Cobble, cobble, cobble i... Dobra, cobble. To będzie tu, tak, 3. 3 cobble, nie gravel, tylko cobble. I co tam było jeszcze? Ten circuit. Dobra. Macerator. Aha, machine block, spoko. Aha. O, mam, dobra, spoko. Macerator, macerator, jest macerator. 3, cobble, dobra, spoko. Dobra, zrobię w tym. Raz, dwa, trzy. Machine block, cobblestone i... Redstone? Kurwa mać. Jesus Christ. To? Tak, to. Dobra. Mamy macerator. Okej. To co w nim? Węgiel. Węgiel, węgiel, węgiel. Węgiel, węgiel, węgiel. Tylko coś trzeba jeszcze do tego. Nieważne, dobra. Węgiel, węgiel, węgiel. Węgiel, węgiel, towel, węgiel. Pyk, pyk. Ale co to tak? To. Smelting mówicie, dobra. Trochę drewna.
Zobaczmy, czy to drewnem pójdzie. Mam nadzieję. Nie. Dobra, to zobaczymy, czy w tym piecu na przykład. Nie wood, tylko węgiel, węgiel, nie, to nie. Nie, to nie, kurde, coś mi tu lata. Węgiel, węgiel, węgiel. O, idzie, dobra, spoko. Kurde, po co ja znowu ten macerator robiłem? Jesus, co jest ze mną? Dobra. Ile tego wyjdzie z jednego węgla? Co? Nie, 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 ja nie chcę żadnego oleju. Lol. Dziwne, naprawdę. Czym się w maceratorze pali? Ciekawe. Solar panel. Coal dust. Smelting, ale w czym to się smeltuje? Cieszę się. Tylko gdzie? Jest jakiś smelter czy coś? Chyba że iron furnace czy coś. Może, może. Próbować zawsze można, nie? Spróbować w sumie zawsze można. <laughs> Bo co tak? No jednak te początki są trudne, ale mechanizmy są fajne. Mechanizmy. No, nie są to mechanizmy w sumie. Tak, piecyk. Zobaczmy. Może. Wiem, że jest coś takiego, że tam się redstone wkłada. No i to daje energię tamtemu czemuś. Tylko jak to się nazywa jeszcze? Boże. Wziąłem się za coś takiego. Lol. Nie ma takich żelazne płotki. Fajnie. Zrobię po prostu kable. Cable. Dobra, cable, cable, cable. Glass fibre, cable. Glass fibre, cable. 4. Kurde. Muszę zobaczyć, ile jest. Zrobię sobie tutaj checkpointa, nie tym. Nie tym, kurde, blaszka. Tutaj kabel. Ok. I idziemy na samą górę. Albo najpierw się prześpimy, bo jest noc. <laughs> A nie chciałbym zostać zabitym przez jakieś coś nieciekawego. Dobra. Czym to mogę się podsadzić? Mam i piasek. Spoczki. O kurwa, trochę tego będzie. Tak, bo chciałbym zrobić te panele słoneczne. I żeby mi dostarczały trochę energii. O, trochę tych kabli będzie. To na pewno nie diamentowe.
O Boże, jeszcze ten cholernie debilny dźwięk. A, ściszę. Okej. Podsadzamy się dalej. O cholera. Nieźle, nieźle. Dobra, tutaj kabel. Centralnie jestem. Tutaj, okej. Kopiemy. Pyk, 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 pyk. O, i tutaj. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Nie, jeszcze jedno. O, ciemno. Pochodnie wziąłem? Wziąłem. Fajnie. Okej. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. What the fuck. Nieważne. Zrobię to, żeby to jakoś ładnie wyglądało. Czyli mówicie, że tak. Dobra. Trochę tego będzie, bo ile nakopałem tego kobla? 35 jednak. 35 to jest 4, czyli musiałbym 10 diamenciorów stracić. W sumie trochę redstone'a jeszcze. No w sumie dobra. Albo na razie zrobię to ze zwykłymi kablami. No, żeby nie było. Dobra, niech będzie ze zwykłymi kablami. Czyk, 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 czyk. Dwa. Raz, raz, raz. Oczywiście, jakby... Nieważne. <laughs> Skopiuję może sobie trochę tego kabla. Może mi wejdzie. Tak, kopiator, kopiarka w sumie. Kopiator. <laughs> Co ja gadam? Jednak nie. A może to? To też nie. Może to? To też nie. Nic mi nie chcesz kopiować. Co za ham. Okej. To teraz co? Zapierdalamy szkło. Tak, tam się podsadzałem piaskiem, ale trochę piasku jeszcze mam. Chyba na styk. Mam nadzieję. Zobaczymy, jak to wygląda. Artystyczny nieład, że tak powiem. <laughs> Oj, no myślałem, że się nie zamknęły. Dobra, drzewko sobie rośnie. W sumie podsadzę, tak, podsadzę. No, podsadzę. Mhm. <laughs> Gdzie jest moja cała guma w ogóle? Zapomniałem, że przerabiałem jeszcze tą gumę. Przerabiałem. Nie przerabiałem. Jesus. Jakoś tak ostatnio pierdolę. Bez sensu. Znaczy, w sumie czasami z sensem, ale... No wiecie, o co chodzi. <laughs> Dobra. What the fuck? Ale kozackie.
Niezłe, niezłe. Już to lubię. Dobra, 27 gumy. To w sumie nie będzie trzeba robić tych zasranych diamentowych, potem się je zrobi. O Jezu. Pyk, pyk. I jeszcze po jednym. Tak. Po jednym. Mhm. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze cztery i cztery. Okej. Chyba na styk tych kabli akurat wyjdzie. Mam nadzieję. O Boże. Okej, podsadzamy się kabelkami. <laughs> No ty, co za głupi kabel. Kabel. No. Ile? I lecimy do góry. Dobra, cóż, ja się z wami będę tutaj żegnał. Ponieważ odcinek jest już długi, jak zresztą pewnie widzicie. No. O, i już ten cholerny, cholerny dźwięk, że tak powiem. Dobra. Pamiętajcie o dużej ilości komentarzy, bo lubię komentarze. Mam nadzieję, że mi tego kabla starczy. Łapki w górę oczywiście. <laughs> A też innego. O, już prawie jestem. No, łapki w górę. Po łapkach w górę. Suby. Suby, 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 oczywiście, że suby. Kurwa! No. No i to wszystko. Trzymajcie się. Ciepło. Cześć. No i na razie. Pa, pa. Miłego czegoś. <laughs> Cześć.